Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zet, a to już dwudziesty pierwszy odcinek od pierwszego do setnego levelu w Margonem. E, no i przepraszam, że tak długo odcinków nie było, no ale miałem e, jeszcze dużo innych takich zajęć. Kurczę, nie wiem jak dojść e, do tego Tuzmer, bo chciałbym zrobić e, sobie, jak to się nazywa, questa. O kurde, nie wiem czy ona mnie tutaj nie zabije. Spróbujmy, to, no niestety trzeba tędyk. A nie wiem, czy ona by mnie teraz nie zabiła. Nie, nie trzeba tędyk. Gdzie jestem w ogóle? Tutaj jestem? Aha, no nie wiem, czy ona mnie nie zabije. Kurczę, dobra, idziemy do tego Tuzmer. Może jak mnie nie zabije. Dobra, spróbuję. Okej, dobra, super. Jednak one mm, nie zabijają, to znaczy no, nie wywołują walki, że tak to powiem. Co to jest? Górska salamandra. No i mogliśmy sobie spokojnie przejść, żeby wziąć tego questa, musimy tam iść do tego ziomalka naszego w Tuzmer. Zaraz, zaraz, gdzie tu się szło? To się tędy przychodziło i na dół. A on mnie chyba zabije. A spróbujemy. O! Szybko, szybko padł, powiem wam szczerze. Jak teraz tędy trzeba przejść. Spokojnie, spokojnie. Nie powinno nas tutaj nic zabić. Mam taką nadzieję, osanka. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej Tuzmer, muszę wam powiedzieć. Skunksy. Łucznicy. To znaczy szkielety, łucznicy. I za niedługo... Nie wiem, czy on nie atakuje przypadkiem. Ale jak coś, to i tak chyba się zrespimy w Tuzmer. Ale nie atakuje, na szczęście. A spróbuję sobie tą grupkę zaatakować, chociaż... Chociaż lepiej może nie, nie będę ich na razie y, atakował, bo się boję, że jak mnie szybko zabiją, to będzie lipa. Dobra. Orzełek, szybciutko padasz. No jak się teraz szło do tego Tuzmer? Mm. Tutaj, a później jest, y, po tym jest stare siodło i tam można już sobie spokojnie iść. I w ogóle mam pierwszy raz chyba na tym koncie będę w Tuzmer, muszę wam powiedzieć. Więc chyba sobie pójdę do łaźni, jeszcze nie wiem. Taka charakterystyczna y, rzecz dla Tuzmer, muszę wam powiedzieć. A zobaczę, jak oni zlatują na ściankę. Czy szybko? Tak nie za bardzo, musiałbym się z nimi męczyć. Dobrze, że ich wtedy nie zaatakowałem jednak. Bardzo dobrze, cieszę się z tego powodu, bo by mnie chyba szybko e, zabili. Ej, no gdzie ja jestem?
Kurczę, źle chyba poszedłem, bo miałem iść najpierw do Suchej Doliny. Chyba się trochę pomyliłem, bo patrzę, red mapa. Taki zdziwiony byłem, no. Okej, idziemy na górę. Czy tu coś... A ziomuś chyba też robi y, questa, tak mi się wydaje. No idź na tą górę moją. I tutaj jesteśmy. Tutaj później Stare Siodło jesteśmy w y, Tuzmer. No droga troszeczkę długa od Werbin, bo ja y, zaczynałem iść od Werbin. No ale trzeba sobie z-, się z jaką... Kurczę. Trzeba się z nią jakąś uporać. Jakoś, no jakoś uporać trzeba. Y, no i jesteśmy w Starym Siodle, a przez Stare Siodło już nie ma problemu, żeby przejść. Niestety są południce na drodze, a południcą bardzo mało zadajemy, bo walimy od y, ognia, a południca ma chyba pięćdziesiąt albo czterdzieści, czy coś w tym stylu. Bardzo dużo procentów na to, że e, na ogień i niestety bardzo ciężko, muszę wam powiedzieć, tam przejść. Już widzę, że gdzieś źle poszedłem. Kurczę, tam powinienem spotkać takiego pieska, takiego czarnego pieska, tak mi się wydaje. I powinna być droga do e, Tuzmer bardzo łatwa. Ogólnie to najpierw chyba sobie odwiedzimy łaźnię. I no i chciałem was jeszcze raz przeprosić, że odcinki, że odcinków tak długo nie było, no ale po prostu nie mogłem y, za bardzo dla was tego nagrać. Ten odcinek też nie będzie długi, no co ja wam tutaj będę pokazywał, jak chodzę po mapie, też bez sensu, prawda? A więc chciałem jeszcze iść sobie do tego, um, do tej łaźni. Ile tam się dwadzieścia ka płaciło, pamiętam. Tu jest ta łaźnia chyba. Nie, to jest kamienica jakaś. No kurczę, nie chciałem tutaj wejść. A włączę muzykę, może będzie fajnie. Fajna muzyczka może będzie. Chyba raczej nie będzie fajnej muzyczki, bo wyciszyłem. Okej, teraz powinno być już na sto procent tej muzyczki. <gasps> Fajna ta muzyczka, muszę wam powiedzieć, tylko troszeczkę troszeczkę ją ściszymy, bo za głośno nam tutaj y, nuci. Dobra, to jest łaźnia. A to jestem mężczyzną, to idę tu. Dobra, Muhammad. Wpuszczaj mnie, chciałbym wejść. Jaki wybieramy? A wybierzmy sobie niebieski, ja lubię taki niebieski kolor.
To są ziomeczki? Ale fajnie wyglądam. Jej, jestem w łaźni. W łaźni męskiej oczywiście. Przeszedłem sobie do łaźni damskiej. <laughs> Tak szczerze. Poczekam, może jakiś typek będzie, pogadamy sobie milutko. Widzę, że w piecu tutaj palą, a ja na golasa chodzę. O, piec? Co, coś masz mi tutaj do powiedzenia, panie piecu? Chyba nie można z nim gadać. No trudno. A więc chyba wam dziękuję za ten odcinek. Czy ja miałem kogoś pozdrowić? O, miałem, pamiętam, pamiętam. Już patrzę na moją karteczkę, która jest niestety podarta. Miałem pozdrowić Kapcia. Miałem pozdrowić Caspra dziewięć. I miałem pozdrowić Kacpo X D. Zaraz wam go jeszcze tutaj ym, pokażę. Tutaj widzicie, Kacpo X D jest. Spoko, spoko. Zobaczyliście go sobie. A więc ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. No i, no i cóż, myślę, że wam się w miarę spodobał, chociaż nic nie robiliśmy za bardzo w tym odcinku. No ale cóż, do następnego odcinka, no i cześć!